<laughs> Cześć, witamy Was. Dzisiaj otworzymy trzecie zamówienie z katalogu numer dziewięć. I jeszcze nie ostatnie, bo planuję jeszcze w poniedziałek zrobić kolejne. Dobra, ja już sobie rozcięłam paczuszkę i zobaczymy, co tu mamy. Mhm. Zosia pomaga, tak? Dziewczyny pomaga.
Mama, mama,
Tak, dla mamy. Na początku widzimy dwie z trzech koreańskich maseczek, które są prezentem dla nowych ambasadorek w drugiej kampanii współpracy.
mama, mama,
Co dalej?
mama,
Koleżanki zamówiły sobie mgiełkę. To jest kwiat jabłoni i wiciokrzewu.
mama, mama,
Zosia już... Zosiu, pokaż, co tam masz.
mami, ah,
Dla mamy. E, maseczka lawendowa do stóp.
mama, mami,
Zosia wyjęła bal, y, żel, tak? Żel Senses.
ah,
Pokaż, Zosiu, co masz.
Kremik.
E, kremik, tak?
akami,
To jest kremik antycelulitowy. Mhm.
akami,
I co tu ma Zosia jeszcze? Zosia pomaga wyjmować, tak?
kak,
Czekajcie. Krem do biustu właśnie.
O,
kam,
Mhm.
właśnie to.
Ujędrniający. Też dla moich klientek.
oh, mama,
Dla mnie sama zamówiłam sobie tylko...
mama,
Tak, dla mamy.
Dlatego to są piersi.
Mama zamówiła sobie tylko taką bransoletkę. Zaraz ją wyjmiemy. Karolinka, wyjmiesz?
mami, mami,
I pokażesz lepiej, bo tutaj są napisy.
Odpakujesz. Zosia, poczekaj. Zosia wyjęła też pilniczek, do, e, tarkę do, do pięt. Zosiu, nie otwieramy, bo to dla cioci. Tak.
Tylko mama to mi pozwoliła to.
E, mamy odżywkę do włosów z Advanced Techniques.
Zobaczę. Tego też nie otwieramy.
Mamy tutaj duży żel męski.
To ja pójdę po nożyczki. Może? Albo nie?
Tak, Zosiu, nie otwieramy. Tak.
Ho,
Tu mamy żel do mycia ciała, również z tej samej serii co mgiełka.
kaka, mama, mami,
Koleżanka wzięła sobie preparat przyspieszający opalanie z beta-karotenem z Avon Care Sun.
ale, mama, mami,
O, a Zosia trzyma, Zosia trzyma ostatnią z trzech maseczek właśnie, które były w prezencie.
mama, mami,
Mhm. Zosia wzięła też. <laughs> Bardzo szybko idzie to otwieranie.
dalaga, mami,
<laughs> Tak, pokaż, Zosiulku, co tu jeszcze jest. Podkład z Lux. Mhm. Jaki kolorek? Mm, nude, tak? Focus dla konsultantek.
mama, mami,
Yy. Tu mamy krem B B.
ma, kaka, mami,
O tak. Dla mamy, dla cioci też, tak? Dla mamy jest tutaj jedna rzecz.
tata, ma, kaka, kaka, mama, mami, kaka,
I też yy, matujący podkład z Color Trend. Podkład, tak, ale to jest dla cioci, więc Zosia nie otwiera.
tata,
Co my mamy? Ofertę netto dla konsultantek, tak?
kaka, kak, nami,
Yy, o. <laughs> Katalog.
kaka, Lord.
Katalog, dodatki do katalogu oraz naklejkę, ponieważ każda ambasadorka
Damy. Taki
Pokażesz?
Mami, mami, kaka, kaka.
zbiera sobie naklejeczki, żeby dostawać produ- produkty, prezenty, tak? Pamiętajcie, w drugim katalogu współpracy nowe dziewczyny mają trzy koreańskie maseczki w cenie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie tylko jedna w katalogu kosztuje piętnaście złotych, więc bardzo chętnie je sobie przetestuję, bo jeszcze nie miałam żadnych koreańskich produktów.
Wow! Kim!
Krem, Zosiu, daj. Zosiu, daj, bo to nie jest nasze.
Mamo, mogę jeszcze coś powiedzieć?
Mama.
Mhm.
Ja, ja jak otwierałam tą bransoletkę, to ja myślałam, że to są naklejki.
Oh. Oh.
<laughs> Dobrze, zaraz Karolinka nam pokaże.
<laughs>
Yy... Dobra, pudełeczko puste.
Jeszcze prawie do mnie doszła.
Jest tu jeszcze dodatek do katalogu.
Mama, that's
Dobrze, możemy już go do, dać do makulatury.
A czy, czy
Da, mama.
jeszcze chcę powiedzieć, że tutaj jest taka folia bąbelkowa fajna.
Bąbelkowa. Pokaż, Karolcia, otworzymy sobie bransoletkę.
Papa, papa, mami.
Ja jeszcze otwieram tu.
Mhm.
Um, oh,
Także dziewczyny, nowe dziewczyny, zachęcam Was do zapisania się do mnie, ponieważ Zosiu nie wolno tego.
Hmm?
Yy.
Mama.
O, bo macie fajne prezenty za grosze. Mhm. Ja muszę wszystko zaraz spakować, bo mi Zosia pootwiera. Daj, Zosiulku, będziemy pakować.
Proszę.
Zosia, o, zobaczcie. Ja jako konsultantka mogłam sobie ją kupić za siedemnaście złotych.
Tutaj,
Mama.
tutaj piszę nawet love.
Jest super. Karolinka, otworzysz to jeszcze bardziej?
Da, da.
Tak, daj, otworzę.
Możemy ją wyjąć.
Papa, papa,
Natomiast tu, Zosiu, wszystko popakuj mamie do opakowania, do, do kartoniku. Zosia pomaga. O, tak, świetnie.
da, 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 da.
Mhm.
Da, da.
Zosia pomaga.
Mama, me.
Także na pewno dla mnie będą te maseczki do wypróbowania i bransoletka. A dla koleżanek pozostałe produkty. Mhm.
Tutaj
Tak. Tu Karolinka są. Mhm. Tak, mam, mam taką pomoc w otwieraniu paczek zawsze.
pomyślałam, że to
Da, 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 da.
Tak.
Ma, mama.
Dobra.
Da, da.
Wszystko, Zosiu? A, i jeszcze te rzeczy.
Da, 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 da.
tutaj na górze piszę love.
Mhm.
Ma, mama, me.
O, zobaczcie, jaka piękna.
Na górze piszę love.
Zobaczcie, jaka ładna bransoletka.
Mogę jeszcze ją bardziej otworzyć.
Była ona w gazetce Netto chyba. Nie była w katalogu, tylko w, w gazetce Netto. O, teraz złapałam ostrość. Mhm. Piękna. Bardzo ładna. W kolorze złotego, yy, różowego złota.
Na górze tutaj piszę love jeszcze.
Mhm.
Da, me.
Tak, to jest dla mamy, więc Karolinka może jeszcze otworzyć.
Daj, Zosieńka, to otworzymy jeszcze bardziej.
Z tej strony, Karolciu. Mhm. Dobrze, dziewczyny, chciałabym Wam coś jeszcze pokazać. Każda konsultantka dostaje z nowym katalogiem e, taką cienką wkładkę Focus. Zobaczcie, jaki będzie hit.
Yeah, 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 yeah.
Jaki będzie hit w następnym dziesiątym katalogu?
Mama.
Dziewczyny, za trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć ambasadorki będą sobie mogły zamówić zestaw jeden, dwa, trzy, cztery, pięciu produktów.
Mm. Yeah, yeah, yeah. Cuckoo.
Pięciu nowych produktów, które wejdą w kolejnych katalogach.
One, two, three, four, five, six.
Zobaczcie, ja na pewno sobie to zamówię. Będzie to maskara, nowy zapach, perfumetka, Far Away Glamour.
Mommy, are you?
Zosiulku, cichutko. W katalogu dwunastego żelowa maska na noc z mikrokapsułkami antyoksydantów.
Mama.
Super.
Mama.
Nowy żel, zaraz Zosiulku. Nowy żel i yy, lakier do paznokci. Także na pewno to zamówię. Mhm. Dziewczyny, jeżeli chcecie dołączyć do mojego zespołu, bardzo serdecznie Was zapraszam. Czekają na Was prezenty od firmy, prezenty ode mnie za pierwsze zamówienie.
Mama. Mama, mama,
Yy, link, link znajdziecie w, na dole pod filmikiem. Tak, a teraz Karolcia już nam odpakowała bransoleteczkę. Zobaczcie. Śliczna jest. Oj.
Mama, mama, mama.
Czekaj, Zosiul. Zosiulka, poczekaj. No, Karolcia, odkręcisz mi? Była jeszcze w kolorze srebrnym. O właśnie, Zosia już mi zabrała. Tak?
Nie? <laughs>
Ładna? Zosia, załóż na rączkę ty. Pokaż rączkę.
Mama,
No, piękna.
A ja też mogę na rączkę?
Kak,
Mhm, Karolinka teraz.
kak,
Mhm. O. Śliczna. Musimy złapać ostrość. O. Mhm.
A stół mi się.
Fajna, zobaczcie, siedemnaście złotych. Konsultantki mają świetne różne e, oferty, także dziewczyny, zachęcam Was bardzo do zostania e, ambasadorkami piękna w Avon.
Cześć.
Pa, pa! Kończymy.
Papa, papa.
Pa!